Jednak e, historia z nią związana zaczyna się już w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy to likwidowano, e, zamykana jest zajezdnia Gajowa. W związku z tym miasto Poznań szuka działki, na której mogłoby wybudować nową, nową zajezdnię. Planowano między innymi budowę e, zajezdni e, na ulicy Chemicznej, ale ostatecznie zdecydowano się e, wybudować ją tutaj, gdzie się aktualnie znajduje. Budowę rozpoczęto w dwa tysiące jedenastym roku, a zakończono, koniec, a zakończono w dwa tysiące czternastym w maju. Swoją funkcję jednak zajezdnia pełni stuprocentowo od grudnia dwa tysiące czternastego, kiedy, tutaj, kiedy zamknięto tutaj zajezdnię przy ulicy Madalińskiego i trafiłem tutaj tramwaje Viva G T osiem, czyli popularne Helmuty. Dwa miesiące, miesiąc, miesiąc później docierają również tutaj Solarisy Tramino z zajezdni przy ulicy Głogowskiej. W dwa tysiące siedemnastym roku i w dwa tysiące siedemnastym roku częściowo stacjonują tutaj dwukierunkowe Moderusy Beta, które obecnie stacjonują przy zajezdni przy ulicy Głogowskiej oraz obsługują między innymi linię numer trzy. W dwa tysiące osiemnastym roku rozpoczynają się dostawy Moderusów Gamma, czyli takich, jakim teraz jedziemy, i także trafiają tutaj do zajezdni.
Tam stoi nie, ukryta nieswoja, ukryty autobus, tam.
Tak?
No.
Kurde.
Zajezdnia ta posiada łącznie sto jedenaście rozjazdów i jedenaście kilometrów torowisk.
Ale nie na zajezdni, tylko po drugiej stronie.
Jest także jedyną zajezdnią tramwajową w Polsce wypo-, wyposażoną w całkowity automatycznie system sterowania e, ruchem. Także wszystkie kursy, wszędzie gdzie tramwaj ma jechać, jest kierowany za pomocą bezpośrednio komputera. W tej chwili wjeżdżamy na halę przeglądów, gdzie się dokon-, e, dokonuje przeglądy zarówno po każdym kursie, w sensie jak tramwaj wraca do zajezdni, jak i, jak i dłuższe przeglądy, robione, bardziej zaawansowane, robione co miesiąc, wtedy sprawdzany każdy zakamarek tramwaju.
Kurde, nie wiem, czy odpalę telefon.
W hali tej również znajduje się myjnia, przez którą za chwilę przejedziemy, są
Tramino stoi.
Kurde.
też te mokre szyby, pomimo że na dworze nie pada.
Ciekawe, czy będzie to Tramino rozwalone na Starołęce.
A to ja nie wiem, tego to ja nie wiem.
Może dziś będzie.
Przez to, że zajezdnia zajmuje aż siedemnaście hektarów, może także pełnić rolę zajezdni zastępczej. Tak, tak też było w tym roku, kiedy to e, e, nie było możliwości dojazdu do zajezdni Forteca znajdującej się przy stacji Starołęka. W związku z tym stacjonujące tam tramwaje Tatra R T sześć M S zero sześć A C y, nocowały tutaj i, i obsługiwały z wydziału właśnie tego, tej zajezdni.
Czerwone światło.
Za chwilę wjeżdżamy do tak zwanego rogala, czyli hali postojowej, gdzie, która jest w stanie pomieścić sto tramwajów. Tramwaje tam, mówiąc tak, żeby dzieci lepiej zrozumiały, śpią.
G T, Helmut stoi. Kabina.
Będziemy właśnie mijać tramwaje Solaris Promino i Moderus Gamma.
No widzę, widzę. Kurde, muszę go nagrać, ale nie wiem jak.
Jest to też jedyne miejsce w Polsce, gdzie tramwaje no, dają na zajezdni nocują w fali.
Pozostałość po Helmucie.
Wszędzie jednak zazwyczaj to stoją na, na dworze, na torach dostawczych, tak jak chociażby w zajezdni w Głogowie. Zajezdnia na Franowie jest też najnowocześniejszą, największą i najmłodszą w Polsce, tak jak już wspominałem.
O kurde, Helmut.
No.
Ostatnio nim jechałem.
Dzisiaj N K jeździ.
Dzisiaj, no wiem, jechałem.
Ja widziałem.
Chyba je, je o jedenastej jechałem. Coś tak.
Ja widziałem, jak wyjeżdżała z zajezdni.
Ale dużo tych tramwajów, kurde.
Po drugiej stronie też.
Ja nie mogę się schylić z jednej i z drugiej strony.
Wiem.
Chociaż zajezdnia była budowana pod kątem tramwajów i wyłącznie tramwajów, jednak w tej chwili stacjonują w
Same tramino niestety.
Nie, tutaj są y, gammy jeszcze.
niej również autobusy, na jej terenie stacjonują autobusy elektryczne,
Wiem, ale tu po tej.
No widzisz gammę?
które zostaną
No widzę.
No.
przypisane do zajezdni przy ulicy Ptaczej, jednak ze względu, na razie są tutaj ze względu na odbiory oraz budowę ładowarek na wspomnianej zajezdni autobusowej.
Kurde, nic nie widzę.
Ty są wody, nic nie widać.
No właśnie. I, i to już koniec, powiesz mi? Ja nie mogę.
Chyba, że się dalej pojedzie, ale wątpliwe.
Nasza wycieczka dobiega, dobiega właśnie końca.
A nie, jednak nie.
O, gotowe. Ja nie mogę.
Tyle samo jechałem dziewięćdziesiąt osiem dzisiaj.
A?
No, nagrywałem dwoma telefonami. Nie, jednej ręki mi zabrakło. Nagrywałem dla kolegi i dla ciebie. Jakby był jeszcze jeden, to by był problem.